Witam Was w pierwszym poradniku na moim kanale, w którym Wam pokażę, jak włączyć wyświetlanie numeru w naszym telefonie, kiedy dzwonimy do innej osoby. No więc wygląda to następująco. Klikamy sobie w tą słuchaweczkę, którą mamy na dole naszego ekranu, po prostu jakbyśmy chcieli do kogoś zadzwonić. Klikamy sobie w ten guzik, który mamy na dole naszego ekranu, lub on się wyświetla tutaj na tym pasku, na dolnym pasku ekranu. I to sobie w niego klikamy i dajemy sobie opcję ustawienia. Kiedy w nią wejdziemy, musimy sobie wybrać opcję rozmowa zwykła, nie wideo albo inne ustawienia, tylko taka zwykła rozmowa. I sobie wybieramy tą opcję, reszta ustawień, w którym możemy sobie wybrać opcję naszego numeru telefonu. Wybieramy sobie tą opcję na samej górze. I tutaj mamy właśnie, czy chcemy nasz numer ukryć, czy chcemy go pokazywać. No i mamy jeszcze ustawienia powiązane z internetem. My sobie wybieramy tą opcję pokaż numer na samym dole. No i to by było na tyle. Myślę, że Wam pomogłem. Jeśli nie, to zadawajcie pytania w komentarzach. Dzięki za oglądanie i na razie.